Witam, z tej strony Pasieka Pszczółki. Przestawiłem ul już po pierwszej denicy. Denica już przygotowana. Kolejna. Do wymiany. Przestawiam ze starego stojaka na nowy, na jesieni zrobiony. Zobaczymy. Zobaczymy, jak osyp. Dobra. Ul przestawiony. Kolejny osyp, żeby nie było. Tak to wygląda. Może coś już wyniosły, porządkowały, ale podejrzewam, że może tam trochę tej pszczółki leży tu. Dużo nie ma. Ze 100 sztuk. I tutaj tak to wygląda. Pauza. Kolejna denica już jest przygotowana. <clears throat> Mówię, nie mam tak denic na wymianę. Jedną miałem nową. Jedną miałem nową. Kolejna rodzinka do przestawienia. O, uderzyłem. Coś nie chce się odkleić. Muszę po dłuto iść. Coś tutaj powstał mały problem. Dobrze zabezpieczyły.
Tak wygląda osyp w tej rodzince. Latają. Tak wygląda. Tu jest ich zdecydowanie więcej. No ale dobra. Pauza. Kolejne przeniesienie. Amatorszczyzna. Kurczę, z tym nagrywaniem. Tak to wygląda. A został podstawek po silikonie kwasu szczawiowego. Takie są osypy po zimie. Mówię, one tam coś próbowały wynosić, ale jakichś takich ilości tu nie ma. Wczoraj też tam patrzyłem. Dobra, kolejna pauza. Kolejna denica przygotowana. No, przygotowana wstępnie. Tak to wygląda. Super. Tutaj ta moja największa rodzina, ale tu był odkład zsypany. Tu był odkład zsypany. Także postaram się też zrobić takie ujęcie. Zrobić ujęcie <clears throat> tego przełożenia. Chciałbym było widoczne.
Dobra. Mamy. To mam tak. Super. Więc startuję. Tak to wygląda. Tu kolejne pudełko, kurde, mi zostało. Nie wiem, jak wpadło chyba, jak przekładałem ramki, ale dobra. Tu kolejny osyp po zimie. Także tak to wygląda. Bez żadnej ściemy. Kurczę, trochę słabo tu. No ale dobra. Tak to wygląda, tak to wygląda po zimie. Ten osyp, no jest, nie wiem, no ciężko powiedzieć. Z pięciu uli, panowie pszczelarze, panie pszczelarki, drugi rok mam pszczółki. Drugi rok mam pszczółki. No tego osypu nie wiem, no na szklanki ja by przeliczył 3 szklanki ze wszystkich uli. Wszystko zsypałem, mówię tu, na styropian. Płytę styropianu. Zobaczymy. Muszę to wziąć jeszcze do kontroli, sobie to przejrzeć. <clears throat> Zobaczyć. To wysuszę i przejrzę. To już na spokojnie. Waroza jak tu wygląda, czy po prostu się znajduje w tych martwych pszczołach. Pauza. No i tak, moi kochani, wygląda po takim szybkim moja pasieka, po takim wszystkim przełożeniu <clears throat> szybkim wszystkich <clears throat> uli. Taki, mówię, stojaczek zrobiłem na 5, na 6 uli. Będzie jeszcze jeden taki zrobiony.
No zobaczymy, no na razie tak wstępnie tutaj nie mam miejscówki takiej zbyt, no na południe odwrócone. Tutaj u mnie te tak zastawione niby trochę tu jest. U rodziców mam te pszczoły, muszę ten stary po prostu wyrzucić już tutaj to stare obejście, stary mój stojak. No ale dzikie gęsi już żurawie przyleciały. Chodzą, krzyczą gdzieś tam. Dobra, to by było tyle. Pozdrawiam. Nie wiem, czy się przedstawiałem. Wszyscy mnie znają chyba z innych filmików. Jestem Józek. Pasiekę nazwałem pasieką pszczółki. Pozdrawiam, zachęcam do komentowania, do subskrybowania. Fajnie, fajnie ktoś udzieli jakichś rad, porad. Mile, mile widziane komentarze. Czy to będzie hejt, czy zwykły komentarz, wszystko przyjmuję, nie mam zablokowanych. Człowiek się uczy na błędach. Mówię, to jest mój drugi rok, druga zima. Drugą zimę mam pszczoły. Fajnie przezimowały. 5 do zimy, 5 żyje, 5 do wiosny. Jest godzina gdzieś 8, 9, jakoś tak chyba. Ciepło, ciepło się zanosi. Dzisiaj się ruszą na pewno. Wczoraj tu tak podszedłem, to ostro wszystko chodziło. Nawet widziałem na odnóżach pyłek. Skąd? Jak tu u mnie same to pole. Wierzba to ona będzie dopiero, tam nic nie ma. Żadna wczesna, żadnej leszczyny tu nie widziałem. Także no, pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze raz. Dziękuję za oglądanie, za łapki, za komentarze. Do kolejnego zobaczenia.